Zobaczcie, Dawid znajduje się w tej innej przestrzeni, w tej odległej przestrzeni, którą dzisiaj Jezus Chrystus w Ewangelii, patrząc dokładnie na swoich uczniów, mówi: powiadam wam, którzy słuchacie, którzy chcecie mnie słuchać, którzy jesteście zainteresowani tym, co chcę wam powiedzieć, mówi Jezus. Kochajcie waszych wrogów. Błogosławcie tych, którzy wam ubliżają i którzy życzą wam, żeby was szlag jasny trafił. Błogosławcie. Módlcie się za tych, którzy piszą na was straszne rzeczy. Wysyłają wam szczury jeden po drugim. Jeśli cię ktoś uderzy w jeden policzek, nadstaw drugi. Jezus dzisiaj mówi o niesamowitym ratunku, o tym wychyleniu się niebios. Wtedy Dawid został uratowany, jego serce zostało uratowane.